Cześć kochani, a w dzisiejszym odcinku zabawimy się z maszyną wirtualną i będziemy rozwiązywali problemy z instalacją Windowsa jedenaście. Co tu więcej, kochani, mówić, zapraszam Was na odcinek przedświąteczny. Przychodzę do Was z karty społeczności. Byliśmy tydzień przed świętami, dzisiaj już jesteśmy praktycznie trzy dni przed świętami, Triduum Paschalne i w dzisiejszym odcinku postaramy się zrealizować trzy najwyżej punktowane rzeczy z naszego posta. Czyli Windows plus V M-ki, jakiś fajny poradnik, naprawę czegoś i to wszystko dzisiaj, kochani, postaramy się połączyć razem, byście byli w pełni usatysfakcjonowani przed tymi świętami. Dzisiaj, kochani, rozwiązywanie problemu z instalacją Windowsa jedenaście, czyli problemy dotyczące samej instalki po zainstalowaniu pliku I S O w naszej wirtualce dla jedenastki, która po prostu z jakiejś przyczyny nie bootuje. Już Wam powiem, a w zasadzie pokażę, co się będzie działo na naszej wirtualce, kiedy chcemy sobie odpalić Windowsa jedenaście. I już problemem nie jest sam brak spełnienia wymagań jedenastki, tylko pojawiają się troszeczkę większe problemy. A w tym wypadku przygotowanie automatycznej naprawy. Windows Boot Manager w tym wypadku nam zaskoczył bez mniejszego problemu, lecz jak dobrze widzimy, mimo tego, że widzimy przygotowywanie automatycznej naprawy, to nasza wirtualka stoi w miejscu. Nie pokazuje się nam pasek ładowania lub jak kto woli kolokwialnie nazywając kręcenia. A jak dobrze widzimy, no a raczej nie widzimy, wskaźnik użycia wirtualizacji jest, lecz aktywności naszej wirtualce praktycznie nie ma. Żeby nie było, na nowo skonfigurujemy sobie zupełnie nową wirtualkę. Tutaj jak miałem jakieś stare pliki w snapshotach, to możemy sobie usunąć od jedenastek testowych i stawiamy zupełnie nowy system, tak jakbyśmy chcieli na nowo. Czyli klikamy kontrol N, nowa maszynka wirtualna, wybieramy sobie obraz Windowsa jedenaście, sześćdziesiąt cztery bit, nazywamy sobie ją oczywiście Windows jedenaście, stworzymy sobie dysk wirtualny, klikamy utwórz i będzie nam tutaj potrzebne osiemdziesiąt giga, może być też sześćdziesiąt cztery. I wybierzemy sobie w tym wypadku sześćdziesiąt cztery giga i tak z tego używane będzie zaledwie chyba tam piętnaście czy szesnaście. I klikamy utwórz. Mamy już plik V D I. Teraz sobie przechodzimy do ustawień wirtualki. W zakładce pamięć mamy nasz obraz wirtualnego dysku twardego. Warto sobie zaznaczyć dla mniejszych problemów, żeby był to dysk typu S S D, hot plug opcjonalnie oraz wsadzamy sobie teraz nasz obraz I S O naszej jedenastki, Consumer Version. Ok, jakby nigdy nic. Uruchamiamy sobie naszą wirtualkę i zobaczymy, co się wydarzy. Czy wirtualka od razu ruszy, czy od razu zbutuje? Zobaczmy. Ok. Uruchomiła się w trybie U E F I. Tutaj oczywiście klikamy Exit lub wpisujemy Exit i wybieramy sobie z Boot Managera nasz C D ROM i bootujemy jeszcze raz z płyty.
I teraz, kochani, jak dobrze widzimy, tutaj od startu już się pojawia problem. Ponieważ jak myślicie, że trzeba troszeczkę poczekać, aby nasza wirtualka zbutowała nasz dysk C D, to jesteście w ogromnym błędzie. W tym momencie utknęliśmy na U E F I naszego VirtualBoxa i praktycznie nie możemy zupełnie nic zrobić podczas instalacji jedenastki. Nie możemy praktycznie zrobić nic. Wyłączymy całkowicie naszą maszynę wirtualną, uruchomimy jeszcze raz i miejmy nadzieję, że przy restarcie, jeżeli klikniemy klawisz, aby zbutować naszą płytkę, czego nie widzieliśmy przez komunikat, tak jak teraz, przechwyć, to się nasza wirtualka załaduje. I co, kochani? I nic. Nasza jedenastka się nie ładuje. Teraz pytanie dlaczego? Już przychodzę Wam z pomocą. Wyłączamy naszą maszynę wirtualną, wchodzimy w ustawienia naszego Windowsa jedenaście, w zakładce pamięć. Tutaj mamy oczywiście zaznaczony dysk S S D, aczkolwiek to jest najmniej istotne w tym wypadku. Najbardziej nas interesuje zakładka system. Tutaj akcelerację możemy sobie domyślnie odpalić Hyper-V, chociaż to akurat nie jest konieczne. Ustawienie procesora. Tutaj w zależności od konfiguracji komputera ustawmy sobie maksymalną ilość fizycznie występujących rdzeni, nie mówiąc o wątkach. W moim wypadku jest to ilość sześć. Z rozszerzeń nie musimy sobie akurat włączać nic. Na płycie głównej teraz tutaj, kochani, jest to bardzo istotne. Włączyliśmy sobie Hyper-V wirtualizację, proces zwiększyliśmy sobie ilość procesorów. Zobaczmy, czy nasza wirtualka odpali i czy nasza jedenastka się normalnie zbutuje. Spacja. VirtualBox. Jak dobrze widzimy, mamy czysty obraz bootloadera naszego VirtualBoxa, naszego wirtualnego U E F I. I nic poza tym. Nie możemy zrobić <laughs> praktycznie nic. Nasza wirtualka stoi cały czas w miejscu. Mimo zmiany opcji, rdzeni procesora, coś cały czas jest nie tak. Jak myślicie teraz co? Hyper-V, zwiększyliśmy sobie ilość procesorów, wykorzystanie procesora na sto procent. Nasze urządzenia są ok, wszystko jest, mamy włączone U E F I, które jest dla naszej jedenastki niezbędne. I co teraz? Co zrobić? Kiedy nasza jedenastka stoi sobie w miejscu i nie może zbutować. Teraz zrobimy, kochani, rzecz magiczną, która w moim wypadku i w waszym wypadku też pomoże i jest tak naprawdę fiksem na to, aby jedenastka na wirtualnym U E F I nie miała bootloopa. Zmieniamy sobie chipset z P I X trzy na I C H dziewięć i klikamy OK. Uruchamiamy naszą wirtualkę. Czekamy, aż wystartuje. Od razu się wywala od startu do U E F I. Nawet nie ma mowy o żadnej płycie. Wpisujemy sobie exit, wybieramy z boot managera nasz C D ROM, klikamy dowolny klawisz i Jak dobrze widzimy, nasza wirtualka zaczęła się bootować. Wystarczyło zmienić jednym switchem ustawienie chipsetu wirtualnego. I w taki sposób przechodzimy sobie do instalacji jedenastki. I tutaj, kochani, przy okazji pokażę Wam na wstępie, w jaki sposób naprawić problem, z którym wiele z Was zapewne się mierzy, a mianowicie problem z kompatybilnością z T P M dwa zero i innymi rzeczami, które są wymagane w standardzie teraz do instalacji naszej jedenastki. Oczywiście, co nie znaczy, że nie możemy ich pominąć i na ten temat właśnie dzisiaj sobie w skrócie pogadamy, czyli o tym ekranie. Teraz co zrobić, byście zapytali. Wiele z Was, kochani, czasem popełnia ten błąd już na tym etapie tworzycie klucz rejestru omijający wymagania Windowsa. Jest to ogromny błąd, ponieważ po kliknięciu klawisza zamknij nasz system się restartuje i nasze klucze się przywracają do tych domyślnych z poziomu instalatora. Dlatego po kliknięciu zamknij musimy zrobić to samo, co robi się w edytorze rejestru, aby pominąć wymagania, tylko już na samym początku. Pamiętajcie, kochani, że działania w naszym edytorze rejestru są tymczasowe i tylko i wyłącznie na tą sesję instalatora. Jeżeli się zamknie, zrobi się ponowny rozruch, wszystkie nasze ustawienia z edytora rejestru po prostu przepadają i trzeba to robić na nowo. Dlatego już teraz, jak jesteśmy już na tym etapie, jeszcze nawet nie wybraliśmy języka, klikamy sobie Shift F dziesięć. Dokładnie tak. Teraz wpisujemy sobie regedit. I tutaj, kochani, klikamy sobie trzeci klucz od góry, bo jak dobrze wiemy, foldery w naszym edytorze rejestru są nazywane kluczami. I w tym wypadku nasz klucz, wybieram sobie trzeci od góry H K Local Machine, rozwijamy strzałką, następnie rozwijamy podklucz System i podklucz Software. I będzie nas dzisiaj interesował podklucz Setup. Tutaj, kochani, w podkluczu Setup, a w tym wypadku w kluczu Setup, musimy sobie stworzyć nowy podklucz, które sobie nazwiemy oczywiście LabConfig, czyli konfiguracja laboratoryjna, taka jak w laboratoriach Microsoftu była testowana na urządzeniach bez wymagań sprzętowych, stąd taka nazwa, jakbyście nie wiedzieli. I teraz tworzymy sobie tutaj nowy, wartość DWORD trzydziestodwubitowa. Wybieramy czwartą opcję od góry i podpisana jest jako nowa wartość jeden. Wartości domyślnej nawet nie próbujcie usuwać, ponieważ ona tutaj zawsze będzie od startu w każdym nowym kluczu i jest niemożliwa do usunięcia. I zmieniamy sobie nazwę nowej wartości hashtag jeden na pominięcie najpierw sprawdzania tego, czy mamy T P M dwa zero, czyli po angielsku bypass T P M check.
W taki sposób. Następnie drugą wartość, także DWORD trzydziestodwubitową i pominiemy sobie bypass i w tym wypadku Secure Boot Check. I z tymi dwoma wartościami, kochani, możemy już praktycznie uruchamiać naszą jedenastkę na naszej wirtualce, jeżeli mamy co najmniej osiem giga ramu dobrane. Jeżeli nie chcemy aż tyle pamięci, możemy sobie wykonać jeszcze trzecie pominięcie, czyli pominięcie wymaganego minimum osiem giga pamięci RAM, czyli BypassRAMCheck. I w takim wypadku zmieniamy sobie dane wartości z zera na jedyneczkę w systemie szesnastkowym bez zmian. BypassSecureBootCheck tak samo. Zmieniamy sobie wartość, dane wartości z zera na jedyneczkę w systemie szesnastkowym. BypassRAMCheck tak samo, z zera na jedyneczkę w systemie szesnastkowym. I z taką konfiguracją, kochani, możemy już sobie zamknąć nasz edytor rejestru, nasz wiersz poleceń i przejść do dalszych etapów naszej instalacji. Dalej, nie mam klucza produktu. Wybieramy sobie wersję Home. Dalej, postanowienia licencyjne, jak dobrze widzimy, wcześniej tego nie było, już to jest, oznacza to, że nam się udało. I możemy sobie po akceptacji ich po prostu przejść dalej do dalszej instalacji i partycjonowania naszego wirtualnego dysku. Wyszukiwanie dysków, jak dobrze widzimy, nieprzydzielone miejsce na dysku zero. Klikamy dalej i klikamy zainstaluj. Voila! I w taki sposób, kochani, właśnie możemy zainstalować Windows jedenaście na naszej wirtualce. Trzeba potraktować naszą maszynę wirtualną dokładnie w taki sam sposób jak nasz starszy komputer lub laptop bez obsługi T P M A dwa zero albo po prostu U E F I na Legacy Support na starszym BIOSie. Ok, mamy restart, VirtualBox, u góry nasze parametry U E F I naszego VirtualBoxa, dokładnie nasze dwie partycje rozruchowe na G P T Q i w tym momencie będzie przygotowywanie Windowsa jedenaście do instalacji. Jak dobrze widzimy, wszystko działa bez problemu. Trwa instalowanie zero procent, nie wyłączaj komputera.
I voila! Na koniec oczywiście, kochani, drobna poprawka, aby nasza wirtualka nie bootowała się do U E F I, tylko bezpośrednio do naszego dysku bootowalnego. W naszym boot menu przełączamy sobie napęd optyczny, na którym mamy I S O naszego Windowsa, na samą górę i klikamy OK. Jeszcze na koniec, kochani, w ramach ciekawostki pokażę Wam, jak skonfigurować jedenastkę za pomocą konta lokalnego bez dostępu do internetu, bo jak dobrze widzimy, instalator nie pozwala nam na pominięcie tego, aż żąda od nas zainstalowania sterownika, żeby jakkolwiek móc się zalogować na nasze konto Microsoft. Oczywiście da się to pominąć i w ten sam sposób. Dobrze, że mam tu na pasku jeszcze klawiaturę ekranową, bo znów nam się przyda. Znów klikamy F N plus Shift plus F dziesięć. Oczywiście będąc przełączeni na nasze okno, odpala nam się wiersz poleceń. Tutaj wpisujemy komendę i teraz, kochani, użyjemy naszego ulubionego O O B. I tutaj używamy polecenia backslash bypass N R O. Voila. Czekaj. Oczywiście nasza wirtualka się restartuje, aby przeładować ustawienia naszego instalatora. Znów czekaj. Tym razem z lagiem małym się odpalił. Polska, Polska. Dalej. Polski programisty. Pomiń. I nie można było tego od razu dodać przy pierwszej konfiguracji. Widzicie, nie mam internetu. Dopiero teraz mamy tą opcję. Wpiszmy sobie swoje imię. Jacek. Dalej. Hasło, bez hasła. I w taki sposób mamy skonfigurowane konto lokalne bez konieczności logowania się na nasze konto Microsoft. I możemy czekać, aż nasza jedenastka się skonfiguruje. Witaj. Upewnij się, że komputer jest włączony i podłączony do zasilania. No, powiem Wam, że w wypadku wirtualki byłoby to ciężkie. Prawie gotowe. I voila. Mamy w taki sposób funkcjonującą jedenastkę. Menedżer urządzeń. Oczywiście jesteśmy całkowicie bez sieci, więc może być jedno lub dwa nieznane urządzenie. I to jest nasz oczywiście sterownik Guesta tutaj potrzebny do zainstalowania. I wracamy z powrotem na ekran konfiguracyjny. Mamy w zasadzie trzy dni do świąt. Dzisiejszy dzień w zasadzie się kończy, więc już można powiedzieć, że patrząc na to, że odcinek oglądacie dzisiaj, to już w zasadzie mogę Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy, dwudziestego dokładniej w niedzielę.
I czego wam, kochani, mogę życzyć? Przede wszystkim spokoju w te święta, spokojnie przesiedzianych świąt przed kompem, albo spędzonych gdzieś na wyjeździe, jeśli ktoś się wybiera, i przede wszystkim wśród waszych bliskich, wśród rodziców, wśród rodzeństwa i wśród innych osób, których w codziennym natłoku, czy to chodzenia do szkoły codziennego, czy chodzenia do pracy, po prostu na co dzień nie widujemy i traktujemy czasem po macoszemu. Miło jest czasem spojrzeć na kogoś i spędzić z kimś troszkę więcej czasu razem. I tego, kochani, wam życzę w te święta. Przede wszystkim pogody, spokoju i pokoju. To są, kochani, moje życzenia na te święta Wielkiej Nocy, które nadciągają już coraz większymi krokami. I mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek z Wirtualki wam się podobał. Jeżeli macie pomysły na kolejne, piszcie w komentarzach, bardzo chętnie czytam. I jestem otwarty na testowanie nowych obrazów, Windowsów i tak dalej. A w następnym odcinku, kochani, będziemy się przyglądali bliżej Windowsowi siedem w wersji beta. Tymczasem do zobaczenia, do kolejnego odcinka i przede wszystkim, kochani, wesołych, zdrowych, pogodnych i spokojnych świąt wam życzę. I przede wszystkim w pokoju ducha między wami, waszymi znajomymi, przyjaciółmi, rodziną, wszystkimi, których znacie. I trzymajcie się, kochani, wesołych świąt i do zobaczenia po świętach.